Wodzu witam w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Football Life Simu- Simulator, słuchajcie. Gra jakiegoś tureckiego studia, skąd wiem, bo w napisach jest do wyboru tylko turecki, angielski. Gra ma być w drugim kwartale tego roku, albo już wyszła, jak to oglądacie. Kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać. To raczej to ma być symulator piłkarza, ale nie, że tylko na boisku. Życie, zakupy, imprezy, takie wiecie, jakby z social mediów, nie? Nie wiem, dobra, zobaczmy, jak się w to gra. Ja nie wróżę niczego, no oczywiście. Pierwszy. Eee, nie, nie, nie chcę tego języka. No jak ja mam przewinąć w prawo? Przesuwać muszę myszką, słuchajcie. Trzym- złapać lewy kursor myszki i przesunąć... Yy... Jezus, co za bzdura. O surname, tak? A z- zwykły name? Creative character coming soon. Nie wierzę. Brazylia. Ja jestem Polakiem. Tu. Ale nie chcę Brazylii wtedy. Aha, czyli to, to, to ja będę grał... Czekajcie. Ja bym chciał zagrać w... Bym chciał zagrać w Barcelonie. Jest fajna. Tak, żeby było fajnie, słuchajcie, żeby fajny klimat był. W Brazylii jest fajnie, w Argentynie? W Holandii nie chcę. Żeby miał ciepło, żeby plaże były fajne. Brazylia. Co? Aha. Ja będę tak, technika i dribbling. Ja będę rozgrywającym. Najsłabszy. No, będę najlepszy. Coach plus dwa, team plus. I dlaczego tu nie ma coli na stole? One team minus jeden. Jezu, muszę patrzeć. To bardziej. Prezydentem. Czy na ten?
No dobra. Mamy jakiś wybór, nie wiem, na ile to wpływa. Wygląda to tragicznie. Wręcz dramatycznie. Źle oczywiście. Szkoda, fajnie jakby ktoś taką grę zrobił. Tu mam wskaźniki. Ja jestem, teraz nie wiem, gdzie jestem, chyba w swoim domu jestem, to? W Brazylii. Jaki jest widok w Brazylii? Co mam za oknem? Bogea, dobra. O. No to mogłaby być Brazylia, zgadza się. Co ty robisz, chłopie? A on usiadł, ja myślałem, że, że on ogląda telewizor, którego nie mam. Nie kupili mi.
Woke up on the wrong side, didn't know what to do. The world feels upside down and I'm missing you.
O, Nataszę zbieram.
But then a beat came through, turned my gray into blue.
Jaka ładna Natasza. Nie wiem, po co mi Natasza.
Turn up the radio and let it carry you.
Mogę coś zjeść. Głodny jestem? Nie jestem głodny.
Traffic jams and deadlines.
Srać mi się chce. Tu jest sranko. Sranko. Nie, to miałeś zrobić. Ale dobra, to czy dla ciebie to nie robi. Jakaś rozrywka? Jak się rozerwać w tym domu?
Turn up the radio, feel it in your bones.
Możesz potańczyć?
Let the waves take over, forget all your notes.
Ej, muzyka jest nawet nie najgorsza.
Turn up the radio, make it your home.
Taka taneczna, skoczna, nie jakiś, wiecie,
With every note, every beat, you're never alone, not alone.
wokalem. Nie wiem, nie mogę się zabawić. Wychodzę stąd. To co tu jest? Locket, exit to pub. To niby moja furka. On press, dobra, dekorację muszę wybrać. Jezus Maria, muszę naprawdę robić to według wskaźnika. No telewizję, no nie dziwię się, że telewizja powinna być. Ile ja mam hasiorków? Widzicie gdzieś moje hasiorki? sto dwa mam, tak? Dobrze widzę. Nie, gwiazdki. pięćdziesiąt pięć koła mam. Ps, dobra, najlepszy. Największy. Ten po co, niech będzie. Counter... To? Coffee, nie counter, głupku. Ty. Najlepsza. Dobra, chcę wyjść. Use the tab letter menu. Y to exit to tab. Używam. No i jak mam wyjść? Ej, dobra, jest za głośno wyjesz. Wyłącz. Wyłącz! Nie mogę. Tego też wyjść nie mogę. Dobra, Y cisnę. Jezus Maria.
Electric pulse under the moonlight.
Muzyka w nie mogę ściszyć. Dobra, idę po... Now... Nie mam furki jeszcze, muszę iść po... Dobra, od razu nie chodzę, tylko po prostu się przenoszę. No, nowy, nową, nowy telefon poproszę. Yy, jabłko, odwrócone, dobra. Yy, czy ja mogę... O, jest smartwatch. Bym chciał jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, wszystko. Ale chyba muszę iść do typa. Use the... Znaczy, rozumiem, że kupiłem ten telefon jakimś dziwnym cudem, tak? Dostałem dwa do shooting, dwa do dribblingu, bo kupiłem telefon. Pet było tu. Co to jest za kosz? Dobra. Jakieś noisy są. Są za noisy. Też myślałem, że horror jakiś. No jest horror. Czemu oglądasz horror? Use the toilet. O co? Nie, to czekajcie. No najpierw, a nie, najpierw jak się wstaje, zawsze robi się siusiu. Potem robi się jedzonko i robi się kubkę. To bym zjadł dzisiaj na brek- najpierw breakfasta, potem kawa. Bym chciał y, tost, sandwicha, zup. Jezus Maria, jak to drze mordę. Omleta bym chciał. Czemu ja płacę za omleta? Y, zwykłą czarną, bez... Bez niczego. Możesz to wyłączyć? Nie może wyłączyć. Zobaczyć jeszcze boisko chcę i będziemy kończyć. No nie będzie to dobre demo, słuchajcie. Pomysł jest fajny, no ale realizacja drewniana, także to się... Jest, może uda się trening jakiś zrobić. Throw ball, co? Tip mogę pokazać. Najpierw muszę iść shootingować. Dobra, no idziemy shootingować. No jestem. Nie wiem, uczę się czegoś. Power shot. Dobra, tam. Pin shot.
Ja bym chciał, żebyś petardziuzie walnął. A, bo to kręci w tą stronę. Dobra, teraz zakręci mi dobrze. Chcę tą setkę trafić. Powera shota. Tam jesteś mistrz. Trafisz choć raz? <coughs> W okienko? Dziękuję. Teraz zakręcimy sobie piłeczkę. Nie, w drugą stronę, patrzcie. Ach! Uczę się, patrzcie na to. Tam słyszałem panowie? Ej, to było za sto. Ja miałem mieć punktów, już ma jest koniec czasu. Ej, po polsku krzyczą. No, po polsku. Krzyczą po polsku. dziewięćset muszę mieć. Ej, wpadło. Nie godzę się na to. Beznadziejne. <laughs> To czekajcie, no bym tak chciał. Nie, no w tą... Aha, bo ja muszę pamiętać, że on robi tak trochę dziwnie. Dobra, już teraz już wiem. Czekajcie, czy muszę zrobić tu i o, w ten sposób. O właśnie. Teraz muszę zrobić, teraz tak muszę zrobić tu. W ten sposób, o. Tu. Zrobić tu i w ten sposób, dobrze? Ja musiałbym same setki walić, nie? dziewięć setek wystarczyłoby walnąć. Ewentualnie walić w dole, nie? No dziewięć setek tylko by wystarczyło. Mój first day, który był całkowicie nieudany, tak? Time skip. Dobra. Jesteśmy w barze. Luterati. Dobra, zżyna jest ze wszystkiego tutaj. Ja cię widziałem w mojej chacie, chłopie. Po co mi selfie?
Odwróć kamerę z switchkiem. To, jest, to jestem ja? No pięknie. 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 To jestem ja, to, to fajnie. A, czyli nie chcę się bawić do domu. Go back and sleep you home. No dobra, no przyszedłem do klubu zrobić sobie tylko zdjęcie, nie? Dobra, jak mam stąd wyjść? Escape'em. Nie, bym chciał stąd wyjść i iść do domu. Jest moja Hawira. Patrz, chłopie. Idę spać i będziemy kończyć. Która jest godzina? siedemnasta dwadzieścia osiem? No dobra, coś wcześniej idziesz spać. Pan. Pan, coś wcześniej idziesz spać. Teraz muszę iść na siłownię, ale nie chcę oglądać, jak to wyglądać. Szafa, nic. Kij baseballowy. Po co mi kij baseballowy przy łóżku? Nie ma nic. Dobra, słuchajcie. Dzięki wielkie za uwagę. Jest rano, tak? Która jest? ósma dwadzieścia, czyli znowu kawusia ten i tak dalej, nie? A najpierw siuś. Wiecie, kiedy tą kupę zrobimy? Wypijemy sobie białą. I zjemy sobie sałatkę na śniadanie. Śniadanie się robi, nie widzę. A, tu jest czas śniadania. Sałatkę na patelni robisz, dobrze, mądrze, tak. Mhm. Tak samo jak jajecznicę. Dobra, zaraz, zaraz, już tylko to zjemy, zobaczymy, czy kupala szczeli. Zawsze będzie robił siku. Jesz gorącą sałatkę, chłopie. Ciekawe, czekajcie, trzydzieści sześć. Jesteś już na żarty, weź napij się kawy. To już powinno ci już jeden. Nie, jeszcze krytycznie musi być. Krytycznie musi być. Jeszcze jednego, muszę jeszcze jedną kawę. Chcę zobaczyć, jak kupalek wygląda. Te i weź zeżryj jeszcze coś porządnego zeżryj. Mm. Sushi będziesz robił tak samo jak... Dobra, bez komentarza. Tam muszę te wcisnąć, bo dostałem dribbling i shooting, ale to cały czas jest plus dwa. Ej, mogę... Czajcie to? I mogę fakolca pokazać. Czajcie to? W domu. Nie zwróćcie na to uwagi. E, dobra, muszę desperacko. Nie! Jeszcze nie. Nie, jeszcze nie. Ej, albo się ten, albo po, może popuszczę.
Dobra, no dobra, no nie sprawdźmy, sprawdźmy, czy zrobisz. Zrób. No ja nie wierzę. Chłopie, coś innego ci się chciało na pewno niż siku. Drugi dzień cię trzyma. Drugi dzień cię trzyma. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, nie jest to dobre demo. Jest to bardzo złe demo. Dzięki wielkie, nara.